Szanowni Państwo, wczoraj odbył się w Brukseli jednodniowy szczyt europejski. To spotkanie było szczególnie ważne, gdyż poruszono na nim temat energetyki i kierunków wspólnych założeń w tym zakresie. Drugim tematem szczytu była walka z nadużyciami finansowymi, czyli tak zwanymi rajami podatkowymi. Walka z nimi szczególnie w czasach kryzysu staje się ważnym znakiem solidarności pomiędzy krajami Unii Europejskiej. Rosnące ceny energii w Europie powodują, że konkurencyjność europejskich firm na globalnym rynku spada. Wzrost cen ma również wpływ na budżet każdego z nas. Według szacunków Komisji Europejskiej od 2005 roku ceny energii w Unii Europejskiej wzrosły aż o 37%. Gospodarstwa domowe w Europie wydają aż od 7 do 17% swojego budżetu na energię. Te liczby mówią same za siebie. Unia Europejska musi podjąć kroki w celu obniżenia kosztów energii dla swoich obywateli, jak i dla rodzimych firm oraz przemyśleć przyszłość wspólnego rynku energii. W kontekście przyszłości polityki energetycznej Unii Europejskiej poruszony został również temat wydobycia gazu łupkowego. Gaz łupkowy może być szansą na dywersyfikację tzw. miksu energetycznego w wielu krajach członkowskich. Szefowie państw i rządów zgodni są co do tego, że Europa musi zdywersyfikować swoje źródła energii i wykorzystać zarówno odnawialne, jak i rodzime źródła energii kopalnych, do których gaz łupkowy jest zaliczany. Możliwość jego wydobywania nie tylko wpłynie na obniżenie kosztów energii, ale także pomoże kompensować koszty poniesione przez gospodarkę z powodu jej zmiany na niskowęglową. Na szczycie pojawił się jeszcze jeden temat – konflikt w Syrii. Unia Europejska daje wyraźny sygnał, że chce podjąć działania dyplomatyczne i polityczne, aby pomóc rozwiązać ten konflikt. Wczoraj po południu na sesji plenarnej sytuacja syryjskich uchodźców była żywo dyskutowana przez europosłów, a tego samego wieczoru szefowie państw i rządów obradowali nad wspólnym stanowiskiem przed planowaną genewską konferencją pokojową poświęconą rozwiązaniu kryzysu w Syrii. Te zdecydowane działania pokazują, że walka o prawa człowieka jest nie tylko bardzo ważnym elementem naszej pracy, ale także jest podejmowana z głębokim przekonaniem, że wartości, na jakich budujemy Unię, są uniwersalne.